Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Resident Evil pięć. Nie pamiętam, czy w ostatnim odcinku przeszliśmy już przez te drzwi, czy też nie, ale gra postanowiła zrobić mi psikusa i te punkty kontrolne można sobie o kant tyłka roztrzasnąć. Musiałem całą tą sekwencję z szukaniem tych elementów do tych wrót przechodzić od nowa, na nowo męczyć się z tymi dzikusami, ucieczkami i tak dalej. i tak dalej. Dziękuję, drzwi otwarte. Przechodzimy. Chodź, Sheva, chodź. Może się na coś przydasz. Kolejne malownicze miejsca, kolejne bajoro. Mm, mamy. Połącz. Wejść. Sobie tylko sprawdzę. No, serio. To jest trochę irytujące w tej grze, że oni sami nie mogą zeskoczyć, tylko trzeba im kazać. Czemu ja mam złe przeczucia? Za cicho tu jest właśnie. Sheva, na co wdepłaś, albo kto do mnie z czego strzela? O. Leżeć. Jak zaraz tam wejdę, jak ci natłukę. O cholera. To nie zapowiada się ciekawie. Tam zwłoki rozdziobywane przez jakieś wrony. Czy... Dobra. O, wy mędy jedne społeczne. Patrz, jednego nie ma, drugiego nie ma. Cholera, są jeszcze. No. Leżeć, leżeć, spokojnie. Weź. Dziękuję. Gdzie się wybierasz?
No i widzisz, Sheva. Po krzyku. Co my tu dostaliśmy? Ma... O. Nie, Sheva. Nie dostaniesz. To jest moje. Trzeba przeszukać przy okazji wszystkie, wszystkie, ale to... O. Bierz to.
Roger.
Co, co, gdzie, skąd, z której strony? Sheva, nie cackaj się, nie baw się z nimi.
Roger.
Zabierz. Będziesz moim mułem.
Take it. Okay. Take it. Roger.
O, Holender, Holender, Holender. Nie, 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 nie. Zły pomysł, zły, bardzo zły, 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 zły. Boli, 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 boli. Sheva, Sheva. Nie baw się z nimi. Proszę. Au, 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 au. To się źle skończy. To się bardzo źle skończy. Chodź tu. Dziękuję za przycięcie, gro. Jesteś po prostu wspaniała. Aleś ty wielgachny. Chyba nie ma innej możliwości. Deptaj, dziada!
Take this.
Zeskocz, Chris. O, zajebiście, że mamy jakąkolwiek amunicję do tej broni. Sheva, nie masz? Masz.
Take this.
O, trzeba tych wielgachnych skurwysyńców. Przepraszam za słowo. Nie, odejdź, odejdź, odejdź. Ty też odejdź. Nie, no po prostu jesteśmy, jesteśmy w ciemnej. Masz! Chociaż to ci za dużo nie zrobiło. Czy ty, Sheva, nie masz jakiegoś granatu? Jasny gwint, dlaczego ty masz granat i go nie używasz? O, to mnie zabolało.
You need to be careful. I'm coming.
Jak ja tak będę umierał co chwilę, to... Hmm.
Are you okay?
Weź to, bo to już się powoli robi nudne. Zjedz. Weź. Gdzie pita?
I need ammo.
<laughs> Sam chciałbym mieć amunicję. O tak! Spadaj, dziadu jeden pieruński. Szewa. Nie, trzeba uciekać. Trzeba uciekać. Nie ten przycisk. Dziękuję za przycięcie.
Come on! Okay.
Aha, ty jesteś tutaj, dobra. Liczyłem na to, że ci idioci będą wchodzić po tej drabinie, ale niestety.
Help me! Thanks.
O, ktoś załatwił za nas sprawę. Nie mamy żadnego granatu, nie. Daj.
Thanks.
Okej, pozbierać co się da. I lecimy dalej na przeszukiwanie wioski. Mm, chatynka?
Take it. Okay.
Mogłabyś być bardziej samodzielna, Szewa, a nie, że ja muszę ci mówić, żebyś sobie zabrała coś.
You grab it. Roger.
O nie! O, wejdźmy na górę, zobaczymy, co się tutaj kryje. Może oni przynajmniej tutaj nie będą włazić.
Włazić nie, ale... Spada! Okej. Jest. Koniec. Wreszcie. Dziękuję. Chyba że to będzie takimi falami przybywać. Tego raczej bym nie chciał. Teraz na spokojnie. Pokażcie mi swe dobra. E, to jest dla ciebie.
Roger.
To w sumie... E, nie ten przycisk.
Okay.
Czy jeszcze jest jakieś miejsce, w którym nie byłem? Tutaj byłem. Tutaj. Co wy tutaj macie? Okej. Uff! Amunicja do Magnum. Aha, ty tak nie za bardzo masz czym się uleczyć. Mm, daj.
Thanks, partner. You need to be careful.
A, my też skorzystaliśmy. Teraz omijając to miejsce. Właśnie. Czy tutaj coś było?
You're taking the crank? Okay, I'll head for the bridge.
Na jaki most? No, Sheva. A czy ty też będziesz taka dobra i mi pokręci, żeby mógł przejść? Co? Co? Serio? Kręciłem tyle po nic? Bardzo... O nie. To nie dla mnie. Daj.
I owe you one.
Bardzo chciałbym, żeby ta gra przestała mi dzisiaj działać na nerwy i tak się nie zacinała. Ale to jest chyba niemożliwe. To jest twoje.
Okay.
To jest moje. Tutaj jeszcze coś było. Pamiętnik chłopaka z wioski. Aha.
Ci ludzie z wioski chyba nie pokapowali się za bardzo, że zastrzyki miały jakikolwiek z, yy, związek z tym, że wszystkie dzieci poumierały, a ten, który nie wziął zastrzyku, żyje. Ale fajnie, chcę zabijać. Wręcz zajebiście. Mm, Sheva, ty sobie to weź.
You grab it.
Roger.
E, nie, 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 nie. Ten teren nie może pozostać niezbadany. Właśnie. Co tutaj jest? Pistolet tym razem ja.
You grab it.
Okay.
Jak tutaj wygląda? Powiedzmy, że uczciwie. Wagonik, o którym mówił, znaczy mówił, pisał ten chłopaczek, czy dziecko. Nie wiem, dlaczego założyłem, że to dziecko było chłopakiem. Koniec rozdziału trzy. Etap pierwszy. Nie, nie zakończamy gry.
O Holender, jasny, ile nowych skarbów. Wszystko chcę sprzedać. A zresztą, co ja się będę? trzydzieści osiem tysiaków! I okaże się, że to wszystko było potrzebne do czegoś tam. Bo nie może być tak pięknie. Kamizelka, paralizator, nie. Wyrzutnia rakiet, nie. Magnum. Karabin snajperski. Dwa karabiny snajperskie. A który ty masz? Ty masz S W D? Tak. Ulepsz. Mamy tyle kasy, że możemy sobie na to pozwolić. Myślę, że przebijalność również ok. W tym momencie fundusze nam zmalały. Ten twój karabin przydałby się ulepszyć. Siła ognia, o kurde. Magazynek zwiększymy. Broń samopowtarzalna. Aha. Derp. O, teraz jak nie będziesz miała multum amunicji dostępnej, to się wścieknę. Z pistoletów jeszcze korzystamy. Siła ognia. A jak to wygląda Magnum? Ho, ho. I... A co? Były trzydzieści trzy tysiące. Mamy osiemset siedemdziesiąt pięć. Miejsce kaźni to nie brzmi zachęcająco. Na razie pobawimy się pistoletem. Trzeba posuń się. Czyżby gra mnie posłuchała i zaczęła chodzić płynnie?
You grab it.
Okay.
Nie wiem, co on właśnie zeżarł, ale nie chcę być jego kolejnym obiadem. Czy to można jakoś po cichu załatwić?
Take it!
Okay.
Okej, z załatwiania rzeczy po cichu nici. Mhm, gra mnie posłuchała. Ale dlaczego ja mam iść do was, jak wy idziecie bardzo chętnie do mnie? Który był taki mądry? A, czekałem na to. Dobra, Sheva. Chodźmy. Nie będziemy bać się jakichś dzikusów. Dzień dobry. A kto tu pana zapraszał? Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O nie, jemu coś wyrosło. I to coś lata. To sobie zabierzesz.
Roger.
O, spadła. E, nie, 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 nie. Chris, to tobie nie jest potrzebne.
Thanks, partner.
Spróbowałbyś nie przeskoczyć. Zostaw ten...
Nikt ci nie mówił, że ogniem nie wypada się bawić.
Roger, get on the raft and I'll turn the crank. Reload!
Tu powoli robi się tłocznie.
Roger.
Sierpowy i do wody nie. Ty miałeś czymś pokręcić, ale widzę, że nie bardzo chcesz partycypować w tym wszystkim. Najpierw chciałbym ten guziczek odblokować. Czy to jest możliwe? O ile gra mi się sama nie zablokuje za chwilę. O, wy mędy. Wy mędy jedne.
Sheva!
Okay. Get on the raft and I'll turn the crank.
Tylko tam zostań. Nie idź za mną. Dziękuję. Tratwa, tratwa, tratwa tu.
I'll handle it. Be careful on that thing.
O ile ten wielki krokodylek mi tutaj nie wyskoczy, będzie wszystko w porządku. O krokodylku mowa. Mam nadzieję, że nie... No.
Get on the raft and I'll turn the crank. I'll handle it. Be careful on that thing.
Szewa, kręć szybciej. Mnie tu wielki pasek do spodni chce zeżreć i właśnie to uczynił. By to szlak trafił. Gotowe. Tak.
Get on the raft and I'll turn the crank. I'll handle it. Be careful on that thing.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Właś, właś. Świetnie. Szewa, gdzie ty idziesz? Gdzie? Gdzie? My idziemy tam. Aż tak bardzo ci się śpieszy? Stęskniłaś się czy co? Nic, nic. Już ja wierzę w te wasze punkty kontrolne. Mhm. Ale myślę, że w tym momencie zakończymy ten odcinek, tak więc dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie i do usłyszenia w następnym. Trzymajcie się. Na razie.